Siema, siema, witam was w nowym odcinku LEGO Miasta. Dzisiaj długo oczekiwany i długo przekładany odcinek, czyli budowa nowej plaży. Zapraszam. Budowę zaczynamy od przeczyszczenia płytki, chociaż nie robię tego dlatego, że ona straciła trochę swój kolor, jest to płytka używana, coś pomiędzy piaskowym a ciemnopiaskowym. Oczywiście ja ją umyłem w momencie, kiedy do mnie przyszła i nic więcej się z nią nie da zrobić, żeby odzyskała kolor. Ale ona tutaj trochę leżała, więc pomyślałem, że warto ją przetrzeć, choćby z kurzu. Niestety nie mam sprężonego powietrza aktualnie, więc no robię to co mogę, ale generalnie tak się nie powinno myć Lego. Yy, powinienem to ściągnąć, przepłukać i tak dalej. No mam niestety ograniczony czas, więc niestety tak to wygląda. Jak widzicie, początkowo miałem zupełnie inną koncepcję. Planowałem wybudować dwa, trzy pagórki z piasku, tak aby plaża była bardziej wielowymiarowa, mniej płaska, ale to kompletnie nie wyszło. Takie wzniesienia miałyby sens na większej plaży, a na takim maleńkim skrawku wygląda to po prostu brzydko i to jest jedna z tych rzeczy, których nauczyłem się budując moje LEGO miasto. Dużo zależy od skali. To, co fajnie wygląda na małej powierzchni, niekoniecznie sprawdzi się na dużej i tak samo w drugą stronę. A że moja plaża jest malutka, trzeba cały czas o tym pamiętać.
Przebudowałem więc wszystko, plażę zrobiłem o wiele bardziej płaską, właściwie tutaj jest tylko wysokość jednej płytki, ale wygląda to o wiele lepiej. Nadal jednak nie jestem zadowolony z tej linii brzegowej, więc to jest kolejna rzecz do zmiany, także do roboty. Tak to teraz wygląda, ale nadal mi się nie podoba ta linia brzegowa i nie chodzi mi tutaj o te mm, płytki w tym ciemnopiaskowym kolorze, to akurat daje fajny efekt takiego bardziej mokrego piasku, tak się generalnie buduje plażę z tego, co widziałem. Problem jest jednak z kształtem tej linii i myślę, że tu można jeszcze sporo poprawić. Dlatego zdemontuję to wszystko, znaczy tą linię i zbuduję jeszcze raz na nowo.
Myślę, że teraz wygląda to znacznie lepiej, plaża jest troszkę większa i ma bardziej naturalny kształt. No i teraz pora na wodę. Spróbujemy zbudować ją z kilku różnych kolorów i nadać taki efekt spienionej lekko wody przy samej linii brzegowej. Mam nadzieję, że wyjdzie to fajnie. Zostało mi jeszcze całkiem sporo tych tili, ale nie chcę, żeby ta budowa była taka monotonna, więc może w końcu przejdziemy do faktycznego budowania plaży.
I tak to wygląda. Myślę, że plaża jest prawie skończona. Dodamy sobie jeszcze tutaj kilka takich, powiedzmy, ostatecznych szlifów, żeby to jeszcze jakoś poprawić, ale generalnie jestem zadowolony i czekam na wasze opinie. No i chyba mogę powiedzieć, że plaża jest ukończona. Pewnie przydałoby się tu jeszcze parę rzeczy, na przykład jakieś zwierzątka, ale też nie chcę za dużo naraz dawać, bo chciałbym, żeby wszystkie minifigurki i zwierzątka w mieście były ponazywane. Dodamy sobie dzisiaj jedną postać, ale do tego dojdziemy później, więc nie wszystko naraz. Ja jestem zadowolony z tego choćby, że na takiej małej powierzchni udało mi się wybudować naprawdę sporo rzeczy, ale też nie jest tutaj nic y, zbyt nawalone na siłę, wydaje mi się przynajmniej tak. Oczywiście czekam na wasze opinie, dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Batman ostatnio ukrywał się tutaj na dachu bistra, chociaż wyglądało, jakby był na dachu placu zgromadzeń i to spowodowało troszkę zamieszania i ja nie chcę, żeby ktokolwiek przez to zamieszanie był poszkodowany, więc daję punkty dwóm osobom, dwóm naszym liderom, czyli Maciejowi Potockiemu i Alanowi B. Mam nadzieję, że w ten sposób jest najbardziej sprawiedliwie.
Ostatnio szukaliśmy imienia dla tego ziomeczka na przystanku i tutaj wybrałem propozycję Retro Duduś od użytkownika Klockomania T V Animations Productions Company. Gratuluję, kolejny punkt ląduje na twoje konto. Dzisiaj oczywiście musimy dorzucić kogoś na naszą nową plażę i pomyślałem, że najlepszą opcją będzie tutaj surfer. Nie mam za bardzo figurek takich e, typowo plażowych, więc e, wykorzystam tego surfera. Całkiem spoko figurka, wydaje mi się. Dość duże pole do manewru, jeżeli chodzi o wybór imienia, także do roboty. I to wszystko na dzisiaj. Nie zapomnijcie zostawić lajka, komentarza, suba i wbić na Discorda. Naprawdę to są rzeczy, które mi pomagają. Tyle ode mnie. Dzięki, na razie, cześć.